Układanie podłogi na belkach z zastosowaniem Austrotherm UNIPLATTE. Korzystając z Austrotherm UNIPLATTE możesz ułożyć podłogę na lekkiej konstrukcji drewnianej. Ważne jest, aby krawędzie płyty opierały się na belkach. Zanim rozpoczniesz pracę, upewnij się, że konstrukcja jest wypoziomowana, a przestrzeń pomiędzy belkami jest wypełniona odpowiednim materiałem izolacyjnym. Umieść płytę Austrotherm UNIPLATTE na koziołkach warsztatowych. Równo ją przetnij, złam i odetnij dolną warstwę siatki szklanej. Klej montażowy nałóż zygzakiem na krawędzie płyt oraz belki. Następnie płytę Austrotherm UNIPLATTE przyłóż do drewnianej konstrukcji, mocno ją dociśnij. Postępuj podobnie z pozostałymi płytami. Ważne jest, aby krawędzie łączyć ze sobą klejem. Tam, gdzie trzy płyty stykają się ze sobą, użyj talerzyków montażowych, aby przymocować je do belki. Po zakończeniu prac montażowych płyty Austrotherm UNIPLATTE są od razu gotowe do użycia i nadają się do dalszej obróbki.